Nie da się ukryć, że pisząc o Castorze, użyłem wielu, wielu elementów z mojego własnego dzieciństwa. Między innymi po to, żeby było to bardziej autentyczne, żeby było to bardziej spójne, ponieważ już znałem tę historię, więc nie musiałem jej wymyślać i przez to byłem pewny, że nie będzie w niej dziur. Natomiast no i nie tylko moje życie, ale też dałem Castorowi wiele z mojej rodziny. Szczególnie w jego stosunkach z Matthew, z jego starszym bratem, jest jego stosunki mają wiele wspólnego ze stosunkami moimi z moim starszym bratem Chrisem. Zresztą stworzyło pewne problemy rodzinne u mnie. Zresztą tak samo jak w czwartej części Castor jedzie do Liverpoolu odwiedzić swoją matkę i tutaj też dałem wiele od siebie.
Going back to Liverpool, when I was writing the fourth book, going back to Liverpool to research it was a very strange experience for me, and in some ways quite a traumatic one. My father died in 1989, my mother died in 1993. All of my brothers and sisters had moved away from the city a long time ago, so I hadn't been back to Liverpool for 18 years, and it was strange. I went with my other brother Dave, and he said afterwards that he thought that he would go home like a prodigal son, and actually he felt like a tourist, and that's exactly how I felt. I don't belong in Liverpool anymore. I've lived in the South for too long.
Kiedy pracowałem nad czwartą częścią, pojechałem do Liverpoolu, żeby sobie go przypomnieć, ale moja mama, mój ojciec umarł w 1989 roku, mama umarła w 1993. Całe moje rodzeństwo, bracia i siostry, wszyscy się wyprowadzili z Liverpoolu i mieszkają teraz gdzie indziej. A ja tam nie byłem od 18 lat. Pojechałem z moim bratem Dave'em, i który powiedział, że myślał, że się będzie czuł jako syn marnotrawny, który wraca po latach do domu, ale tak naprawdę czuł się jak turysta. No i było to dla mnie bardzo dziwne uczucie. Zupełnie nie czułem się związany z tym miastem. Teraz za długo mieszkam na południu.
W twoim runie, w Hellblazerze, odnosiłeś się do wielu wcześniejszych historii i scenarzystów. Mam takie pytanie, który z tych runów najbardziej lubisz te?
During the time of Hellblazer, you have many, well, you touched many of the previous stories, previous ones. Which of Hellblazer do you like most? Of the previous ones?
Wow, it's always hard to choose just one favorite. I guess if you force me to choose one, then I'm going to say Jamie Delano, because Alan Moore Invents John in Swamp Thing. That's where John Constantine originates, as a supporting character in Swamp Thing. And in Swamp Thing, he's a plot device, not a character. He's someone who pops up mysteriously out of the shadows, gives the main character some information, and then disappears again. And Delano was the person who turned John, was the writer who turned John into a three-dimensional character, gave him his past, gave him his distinctive personality. A lot of those stories, a lot of those early Jamie Delano stories, kind of read a little creakily now, a little awkwardly, because the conventions of comics writing have changed in the last 20 years. But I still think that if you're talking about who did most to create Constantine, it has to be Delano.
Bardzo trudno jest mi wybrać jedną osobę. To zawsze jest trudna sytuacja, ale gdybym naprawdę musiał wybierać jedną osobę, to chyba bym wybrał jednak Jamie'ego Delano pierwszego. Ponieważ no, samą postać Konstantina stworzył Alan Moore w Swamp Thing. Ale tam on nie jest tak naprawdę postacią, tylko jest fragmentem fabuły. Ni stąd, ni zowąd wyskakuje, pojawia się, przekazuje głównemu bohaterowi potrzebną informację i znika. A to właśnie Jamie Delano stworzył tak naprawdę, ukształtował tą postać, nadał jej pełny wymiar, dał jej swoją historię, cechy charakterystyczne. Kiedy się czyta teraz jego komiksy, one troszkę zalatują myszką, bo jednak przez te 20 lat formuła pisania komiksów trochę się zmieniła. No ale chyba nadal uważam, że jest on no, najważniejszy dla Konstantina i chyba dlatego go najbardziej lubię.
But my single favourite Hellblazer story was written by Neil Gaiman, Hold Me.
Hold Me.
Oh yes, great one.
Yeah.
Ale gdybym miał wybrać jedną historię, to to jest Hold Me Neila Gaimana.
Czy podczas pracy nad Hellblazerem i Lucyferem nie kusiło cię, żeby połączyć ich historię przynajmniej na pewien czas na zasadzie czegoś więcej niż małe cameo?
While working on Hellblazer and Lucifer, weren't you tempted to make a crossover?
There is a crossover, but it's very, very small.
No, I refer to little cameos.
Yeah, that's right. Yeah. We talked about it. Will Dennis, who was my editor on Hellblazer, was quite keen on the idea, and we explored some possible plots, but it wouldn't have worked, I don't think, because the scale on which the books operate are too different. Lucifer is sort of mythological and epic, and Hellblazer has to be sort of down and dirty and real and street level. And I think to have John Talking to Lucifer, meeting Lucifer, I don't know, it would have felt forced, artificial.
Istnieją pewne drobne takie crossovery, są takie jakby gościnne występy. Natomiast rozmawialiśmy o tym. Rozmawialiśmy o tym szczególnie wydawca Hellblazera, Will Dennis, bardzo się zapalił do tego pomysłu, ale kiedy porozmawialiśmy o tym, stwierdziliśmy, że to nie będzie działać, ponieważ oba te komiksy działają na zupełnie innej skali. Lucyfer jest bardzo epickim, wielkim komiksem, to jest postać, która jest potężna bardzo. Natomiast Hellblazer, John Constantine jest taki bardzo przyziemny, bardzo taki poniekąd drobny, operuje na zupełnie innej skali, w zupełnie innej skali, także rozmowa Lucyfera z Konstantinem byłaby bardzo wymuszana i sztuczna.
The other problem with having them meet would be that they're both alpha males. They're both incredibly strong personalities, and somebody has to come out of that encounter looking a little smaller. I don't know which it would be, but either way, it would be sad. <laughs>
Poza tym obie te postacie są bardzo silnymi postaciami, obaj są wyraźnymi samcami alfa, także gdyby się spotkali, to któryś z nich musiałby przegrać, któryś z nich musiał po tym spotkaniu by stracił twarz. A nie wiadomo, który to był, ale no, w każdym wypadku byłoby to przykre.
Co było dla Ciebie większym wyzwaniem? Pisanie serii, znaczy kontynuacji serii, która była uważana za chyba najwyżej cenioną wśród serii Vertigo, czyli Lucyfera, który był w pewnym sensie kontynuacją Sandmana, czy kontynuowanie najbardziej popularnej serii, czyli Hellblazera tutaj?
What was most rewarding for you when you were writing for Vertigo? Was it creating a continuing to the most prestigious one of the Sandman, Lucifer, or was it writing one of the most popular one, Hellblazer?
It was most rewarding.
Yeah.
Again, it's difficult to. It's like trying to weigh two different things in the same scale. They were both fantastic opportunities, and in both cases, I was taking an imaginative vision from somebody else and then sort of moving it forward in a different direction. I couldn't possibly say which I enjoyed most. I guess Lucifer meant more to me because it was a more personal project. There's more of me, more of my personal obsessions in Lucifer than there are in Hellblazer. But I had just as much fun writing Hellblazer.
Znowu to jest pytanie, bardzo trudno mi jest to byłoby wybierać, ponieważ to jest zupełnie coś innego pod wieloma względami. W obu przypadkach kontynuowałem wizję stworzoną przez kogoś innego, pracowałem w świecie stworzonym przez kogoś innego, ale chyba Lucyfer, jeżeli bym miał wybierać, to Lucyfer jest dla mnie bardziej, bardziej osobisty, jest dla mnie bardziej istotny, ponieważ Więcej w niego włożyłem, jest w nim więcej ze mnie. Ale no, przy obu tych projektach świetnie się bawiłem i obie były dla mnie naprawdę wspaniałym przeżyciem, dlatego trudno byłoby mi wybierać.